Jestem. Czekałem tu w sekretnej komnacie. Jestem. Czekałem tu w sekretnej komnacie. Wiem. Przykro mi, że tak się stało. Na szczęście, jak wspomniałem w liście, wiem, co należy zrobić, żeby wyprostować historię.
Zamieniam się w słuch. Zrobię wszystko, żeby nie zostać samotnym zdziadziałym kapciem.
Musicie wyruszyć do starożytnego Egiptu, dotrzeć do tajnego kultu Ibisa.
Ibisa? Czyli pantery śnieżnej?
Nie. Ibisa, takiego ptaka brodzącego. Pantera śnieżna to Irbis.
Aha, zawsze mi się to myli.
Musicie oddać im pewien szczególny przedmiot. I to oddać tak, żeby nie zauważyli, że kiedykolwiek zniknął.
Aha, a, a jaki to przedmiot?
Ten przedmiot...
O matku! Skąd to masz?
E, to nieistotne. Zresztą przecież wiedzieliście, że to mam. Jak inaczej przesłałbym wam list?
O, rację.
Posłuchajcie więc. Siedziba kultu Ibisa znajduje się tuż przy leju czasowym w starożytnym Egipcie. Współrzędne czasowe dziewiąta trzydzieści cztery rano.
Skąd znasz nagle tak dokładne współrzędne?
Po prostu znam.
Aha.
Oddajcie księgę tak, żeby nikt się nie zorientował i wróćcie tu, wtedy spotkamy się po raz ostatni.
No, to super.
Ostatnia rzecz. Ryżokitowcy ostatnio mocno brużdżą. Gdybyście mieli problem z dotarciem do leja, spotkajcie się z moim przyjacielem kotem Leonarda da Vinci. On wam pomoże.
Kotem, okej.
A teraz żegnajcie.